Ej, ej.
No.
No hej.
<laughs> To siema.
Siemanko widzowie, dzisiaj jest nieco inny odcinek, ponieważ nie wybierz złej dziury z moim kolegą Rekuskiem, ale będzie ktoś tu jeszcze po tytule, już pewnie wiecie. Ale słuchajcie, jak teraz zostawicie łapeczkę w górę, to pokażę wam, kto pojawi się za tą niebieską wielką ścianą z wełny. Klikamy łapkę za 3, 2, 1, zostawcie, no i zapraszam tutaj gościa. Halo, o <laughs> właśnie biegnie, dokładnie tak, to jest widzowie Bajo Jajo Siren Headzik. Siren Headzie, Bajo Jajo czy nie Bajo Jajo? Halo Siren Headzie? Tak, kiwa głową, że tak, cieszy się.
No i bajo jajo.
Dokładnie, Rekusek dzisiaj zaprosił nas na swój świat, będziemy bawili się tak naprawdę w tym odcinku. Oglądajcie do samego końca, bo jestem w sumie przekonany, że będzie to naprawdę śmieszny i ciekawy odcinek. No i właśnie, myślę, że możemy zaczynać, ale zanim jeszcze to subskrybujcie mój kanał, tutaj macie czerwony przycisk do subskrypcji, musi być on szary. Lecimy teraz po 200 tysięcy subów na ekranie, wam się wyświetla ostatnia osoba obserwująca z mojego Instagrama. Jeżeli chcecie się tutaj pojawić, wystarczy tylko, że wbijecie mnie, zaobserwujecie, link do mojego Insta macie w opisie. No i tak, tutaj jest skrzynia aureoks, tutaj jest, tu nie ma, to jest Rekusław po prostu, to niezły Rekusław. Nie możemy zobaczyć w sobie właśnie naszych skrzyń, w sensie ja mogę zobaczyć swoją, tylko on nie może zobaczyć mojej. Ja mam widzowie uszykowane takie rzeczy, mamy 10 dobrych rzeczy oraz 10 złych rzeczy, które będziemy wrzucali tutaj i osoba, która po prostu będzie wybierała, musi iść schować się za tą oto platformą, za tą oto ścianą po prostu. Okej, Rekusek to papier, kamień, nożyce, gramy teraz, albo nie, robimy to na... czekaj. Dobra, mniejsza, ja idę się schować, możesz mi wybierać jako pierwszy, no.
Dobra.
Ja widzowie będę się teraz tutaj kitrał za tą ścianką. Jestem mega ciekawy, co uda mi się znaleźć jako pierwsze. Mów kiedy, nie? Od razu staraj się to robić jako szybko.
Dobra, jeszcze chwilkę.
No o, Siren Head przyszedł tutaj, co jest Siren Headzie? Bajojajo? Ty, a ty byś mi może podpowiedział trochę Siren Headzie, czy nie? <laughs> Patrzy się na mnie. Nie, kiwa głową, że nie. A, widzowie, bo Siren Head to jest taki, że tylko i wyłącznie sprawiedliwie się musimy bawić. Ale ja jestem czarniutki cały, spójrzcie.
Dobra, możesz przyjść, gotowe.
Mogę przyjść, okej, dobra. Słuchajcie, widzowie, no, brukiem oczywiście to sobie zasłaniamy. Czekajcie, zróbmy tak, gdyby to był karton dog, to bym go poprosił, żeby on tutaj wywąchał, nie? Bo wtedy to byłoby łatwiej. Wiem, co muszę zrobić teraz. Muszę, o, uciszyć mój komputer, właśnie to zrobiłem. Siren Headzie, a ty, nie, ty mi na razie, co on kiwa głową, że nie? Dokładnie sobie powąchajmy może tą skrzyneczkę, znaczy skrzyneczkę, tą dziurę, ale wydaje mi, najchętniej to bym tutaj sprawdził, chociaż nie chcę. Niebieski to taki bardziej kolor przyjaźni mi się wydaje. Dobra, wiecie co, widzowie? Kto mnie teraz słyszy, możecie napisać w komentarzu, czy wy wybralibyście tutaj kolor niebieski, czy kolor szary. Piszcie, spamujcie, a ja przypnę wam serduszko. Mimo to wybieram, o, tą oto rzecz. Dobra, i zobaczmy, co tutaj będzie. Czekaj, bo bruk to się zniszczył. Ej, czekaj, co tu jest? O, sztabka złota, czyli wybrałem dobrą rzecz, jo? To zabieram sobie ją, widzowie, elegancko.
No i dobrą wybrałeś, no.
Okej, Rekusławie, możesz iść się schować, ja teraz ci powyrzucam rzeczy.
Tutaj tylko tam też słomą wezmę, nie?
A dobra, no to, a to co było jako złe, czy nie?
Usunę ją.
Może, znaczy powiedz mi, co było jako złe, zła rzecz.
Taka miksturka.
Jaka? Pokaż sobie, mogę tu zobaczyć. Siren Headzie, oddaj, no co ty robisz? To nie twoje jest, wyrzuć.
Wszystko byś chciał zabierać jeden ty. Trwała mikstura krzywdy. Oj, całe szczęście. To tego nie chcę, to możesz sobie to wyrzucić, tam zabrać. Tylko już pamiętaj, że tego nie dawać, nie? Na następnym razem.
Dobra, to ja tam idę.
Następnym razem, a ja sobie zabiorę tutaj bruk. Siren Headzie w sumie to nie, ty mi nie pomożesz. Ja tu wybiorę dla Rekuska coś takiego. O, to będzie jako dobra rzecz, widzowie, a jako złą rzecz dajmy mu może coś takiego. Okej, ja mu będę wyrzucał po kilka, ten tylko nie podglądaj, Rekusek, a ty tam Siren Headzie nic mu nie mów nawet i no mi spróbuj, nie?
Nie podglądam. Bajojajo mnie tu pilnuje i tak.
Ta, bajojajo, bardzo dobrze, pilnuj, pilnuj bajojajo, tylko ani się waż mówić, i tak chyba nie widziałeś w sumie. Dobra, zasłaniamy, patrzcie widzowie, tu mamy coś takiego, a przed chwilą, no widzieliście co było, nie? Okej, to teraz jeszcze tutaj poniszczmy to do góry. Dobra, Rekusek, dawaj tutaj do mnie, no. Ja tu wszystko uszykowane, zjem sobie chlebka.
Dobra, to już biegnę.
Ty się dobrze zastanów, słuchaj, nie? Pomyśl sobie, jaki kolor jest twoim ulubionym, może ten kolor ulubiony jest bliższy do tego koloru, albo bliższy do tego koloru, no nie wiem, no.
No mój ulubiony to jest taki niebieski właśnie, ale ty go wybrałeś i tam było dobre już.
Taki niebieski, no. Ale słuchaj, <laughs> pozory mylą, nie? To nigdy nic nie wiadomo. Ej, ale Kusek, ej, ej.
No.
No hej, <laughs> dobra, nie, dawaj, możesz, no wybieraj po prostu, nie? Ja bym wybrał, wiesz co, ja bym wybrał, o, ten tutaj, ten Dirta bym wybrał na twoim miejscu.
Dobra.
<laughs> Żartuję sobie, okej. No co wybierasz na końcu, panie Rekusławie?
Dobra, biorę ten niebieski.
Bierzesz ten niebieski, czekaj, bo już nie pamiętam. O, ja bym się zastanowił na twoim miejscu, bo no nie...
O, jakieś bloczki.
Tam jest blok żelaza, to było dobre. Okej, Siren Headzie, teraz twoja kolej, ty będziesz teraz wybierał. Proszę mi tam iść się schować, my ci schowamy z Rekuskiem. Rekus, jako złe możesz sobie zobaczyć, no uschnięte krzaki to są.
A co było jako złe w ogóle? Jakieś krzaki.
Uschnięte to są, one w ogóle nie rosną, weź to pozabieraj. Możesz mi oddać te uschnięte krzaki tutaj do góry.
Dobra.
I teraz robimy tak, ty wybierzesz dla Siren Heada złą rzecz, ja wybiorę dla niego dobrą rzecz, okej? Tak się możemy mówić, no.
Dobra.
To weź sobie zabierz ten bruk po prostu.
Czyli ja złą.
Okej. Tak, ty wybierasz złą i ja wybiorę dla niego dobrą. I w sumie co by mogło być takie dobre dla Siren Heada?
Dobra.
O, to będzie śmieszne, widzowie, okej, dajmy mu to. <laughs> Ja nie wierzę. Czekaj, tylko jak on to wybierze, to wtedy Rekusek będziemy musieli wrzucić mu to. Zobacz sobie, możesz wziąć na chwilę.
Co to jest?
No, zobacz co to jest.
A, miksturka.
No a cicho, <laughs> żeby on nie usłyszał przypadkiem.
O!
Weź ją wyrzuć. O, dokładnie tak. Ja teraz to zasłaniam.
Ja mu dałem coś takiego, zobacz.
Pokaż, co masz tutaj dla niego. A, o, dobra, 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 to jest genialne. Tylko on jest wysoki, żeby tylko nie podglądał, no bo wtedy to będzie oszukaństwo, no.
Ja przerzucę.
Bajo jajo, stój tam! Czekaj, ja może pójdę go zawołać teraz, bo nie wiem, czy on usłyszy. Bajo jajo, halo, tutaj jestem, dawaj. Możesz przyjść wybierać teraz, no. Tu się patrzysz bardzo dobrze, wybieraj, co tu chcesz. Widzowie, i generalnie to dajcie znać w komentarzu, czy takie typu filmy wam się podobają. Napiszcie pomysł na kolejny właśnie taki odcinek challenge'owy, że tak to nazwę. Co, stoisz tutaj, kiwasz głową, że nie? O dobra, no zobaczymy, tutaj patrzy się na to, z kolei tutaj. Pamiętaj, Siren Headzie, że jeżeli coś wybierasz, to musisz zacząć na tym skakać. Które wybierasz?
O, podskoczył tu chyba.
Czekaj, bo... A, bo on jakby...
Nie, teraz tam skoczył, teraz tu.
Czekaj, czekaj, bo on skacze i on chce jakby wyczuć chyba, mi się wydaje.
Chyba tu, patrz, skacze.
Wybierasz to, Siren Headzie? Oż ty jeden, ty. Wydaje mi się, że on podglądał chyba. No dobra, patrz, Siren Headzie.
Chyba podgląda.
Dostajesz taką miksturkę, że tak powiem, ale ja to muszę w ciebie wykorzystać. Słuchaj, nie ruszaj się teraz. Rekusek też odejdź. Stój w miejscu!
Dobra.
Proszę, Siren Headzie, stać. I... O! Podskocz, Siren Headzie, teraz.
<laughs> Patrzcie, widzowie, ta siren, ten skaczący siren head.
Prawie kica.
Jejku, jak ja się niekiedy sepleni coś. Dobra, Rekusek, możesz teraz uszykować dla mnie kolejne rzeczy. Jestem ciekawy, co tam ciekawego wylosuję.
Dobra, tylko tu posprzątam.
Ho, ho, widzowie, kto mnie słyszy, napiszcie w komentarzu, co dzisiaj będziecie ciekawego robili, no bo widzicie, ja sobie tutaj wybieram z kolegą Rekuskiem, który zaprosił nas na ten świat razem z Siren Headem. Myślę, że mogę nagrać jeszcze kolejny taki odcinek właśnie, taki jakieś challenge czy coś, a po prostu dajcie znać w komentarzu, czy takie typu filmy wam się podobają, ja sobie to później z przyjemnością odczytam, poczytam te komentarze. A słoneczko gdzie jest w ogóle? W tamtym miejscu. U ciebie to tak fajnie, Rekusek, na tym świecie, bo słońce jest normalnie, a u nas na tym świecie, gdzie jest Lighthead i long horse, no to w ogóle tragedia, tamtego świata to już nie ma w ogóle, nie? No szkoda gadać, widzowie.
Ja tam to ciemno pewnie ciągle, nie?
Jo, tam nie palą, chłopie, w piecu też zimno, zimno, a szkoda. <laughs> Nie, żartuję sobie.
Dobra, panie, chodź tutaj, możesz sobie wybierać.
Już jest gotowe? Okej, no to przychodzę i dajmy na to tak. Słuchaj, bo to mi się wydaje, albo jest taka taktyka, że sobie pomyślałeś, że ja nie wybiorę tego niebieskiego, bo już zbyt dużo razy było, albo jest taka taktyka, że faktycznie pomyślałeś, że tak pomyślę i dasz ten niebieski, albo jest taktyka, że dajesz po prostu szary. Więc skuszę się teraz na ten kolor, bo wydaje mi się, że tutaj będzie coś dobrego. No i zobaczmy, uwaga. Jest miksturka!
Świetny wybór.
Czy to jest coś pozytywnego, Rekusek? Jakaś dobra miksturka? Uwaga, świetny wybór.
Świetny wybór, kolega, naprawdę, bardzo mi się podoba.
O, nie. Ej, ej.
No.
No, nie. <laughs> Dobra, to jest na ile? Na minuta 30, to ja tego nie przeżyję. To umówmy się tak, że pod koniec odcinka, dobra? Tak ja to bym zrobił.
Dobra.
To ja sobie to odłożę. Jedźcie schować.
A czekaj, chcesz zobaczyć, co tutaj było?
A, no właśnie, co było jako ta dobra rzecz?
Zobacz.
Pokaż. No nie, diament zaklęty to jest czy nie zaklęte?
Pokażę ci, masz.
No pokaż, daj sobie założyć. No, nie mogę tego zabrać, nie?
Czekaj, nie wróciłem.
Jak nie wylosowałem.
No już nie, ale możesz zobaczyć.
No dobra, zobaczyć, to sobie założę. Ochrona 4, taka dobra rzecz.
Ale oddaj już, no.
No dobra, już oddaję, oddaję, chłopie. No to widzowie, wypiję sobie później, zostawię tutaj to w eku, że tak powiem. Okej.
O, to ja sobie w tym będę chodził.
I o, to teraz ty to zostaw tam, a ja ci dam teraz, znaczy ja widzowie dam mu takie rzeczy. Ty, był na całe szczęście odwrócony. Okej, to tutaj dajmy teraz to coś takiego, o, wyrzućmy, a tu widzowie mu daję coś takiego. Zobaczcie sobie, ja teraz dosyć szybko przyspieszyłem, zakryjmy to, w ogóle robi się noc, to jest problem. Najwyżej zaraz przeczekamy tą noc i wiecie, i pokażemy wam po prostu jak już minie. Rekusek może zdążyć jeszcze raz wybrać sobie na szybko przed takim księżycem, zanim to słońce do końca zajdzie. Okej, dawaj tutaj ziom, szybciutko, możesz wybierać, nie?
Dobra, biegnę.
Dobrze się zastanów. Chłopco sobie wybrał dla mnie dobrą rzecz i teraz ją nosi, no. Ale cóż widzowie, no gdybym ją wybrał, to by była moja, a tak to nie jest moja po prostu. Okej, co wybierasz? No dawaj, dawaj, możesz sobie.
Ciągle brałem na razie tylko niebieskie, to wezmę sobie teraz tutaj.
Dobra, no dawaj, dawaj. I co tu masz ciekawego? Czekaj. O, bardzo dobre, bardzo dobre. Najlepszy wybór jaki może być.
Zatruty ziemniak.
Tak, mógłbyś sobie skonsumować teraz. Ty, dobrze to powiedziałem? Nawet nie wiem.
Nie mogę.
Czemu nie możesz?
Bo nie jestem głodny. Czekaj, muszę pobiegać.
A, dobra, to zróbmy tak, że może później to zrobisz po prostu. Okej.
Tak mi się głód zejdzie.
A chcesz zobaczyć, co tutaj było? Możesz sobie wejść po tą rzecz.
No, pokaż.
No dawaj, wbij i zobaczysz.
O nie, jakiś enchant.
No, coś dobrego, słuchaj.
O nie.
Co tam masz?
Wydajność 5.
No, to jest bardzo dobre. Widzowie, skrzynka z wydajnością, każdy jeden by chciał.
No to muszę oddać, trzymaj.
Ej, teraz Siren Head, dobrze mówię? Teraz jest kolej.
Tak, teraz Siren, no.
Dobra, to widzowie, to zrobimy po małym cięciu, bo musimy poczekać, aż znowu będzie dzień. Widzimy się za momencik. Tak więc, widzowie, mamy już poranek, słoneczko mniej więcej w takim miejscu, to już może popołudnie nawet. Okej, ziom, to teraz robimy odwrotnie, bo w poprzedniej turze ty dla Siren Heada wybierałeś złą rzecz, nie? Dobrze mówię?
Dokładnie, to teraz dam mu dobrą.
To... Dobra, to ja wybiorę coś dla niego złego. O, to jest coś pięknego, ale złego. <laughs> Okej, to wiesz co, ja bym dał teraz, tylko Siren Headzie nie podglądaj, bo ty możesz, no nie, no żeby nie podglądał, bo czekaj, odwrócę się w tą stronę, będę miał pewność, czy on nie podgląda faktycznie, nie? Okej, wyrzuciłem mu to, poszło i zamknijmy teraz.
Dobra. To ja mu dam coś takiego do dobrego.
Pokaż, pokaż co tam, o, dobry, sam bym to chciał, nie?
Trzeba tylko kobla wybiorę.
Ale nie wiem, czy on się z tego ucieszył, będąc szczerym, no mniejsza. Widzowie, napiszcie, jaką rzecz musiałbym dać dobrą dla Siren Heada, żeby on się ucieszył. W sumie to, co mu rzuciłem, może się ucieszy. Nie, no wątpię, okej. Dobra, Siren Headzie, halo, możesz tutaj przyjść, bajo jajo. Zbliżę się do niego, zawołam go, widzowie, bo on głuchy niekiedy. Siren Headzie, co jest? Czemu ty masz... Ej, co się stało?
Co on zrobił?
Dlaczego ty masz głowę w wełnie? Co ty robisz? Ty spałeś czy co? Zostaw tą wełnę! Tego się... Nie ruszaj! Dlaczego ty wełnę zabrałeś ze sobą? Ty złodzieju, ty jeden złodziejaszku, chodź wybierać, dawaj tutaj szybciutko, no. Ja mu dam, widzowie, zawsze kradnie wszystkie rzeczy i później on chciał sobie udać teraz, żartować, że śpi albo co. Wybieraj rzecz, jaką byś chciał, Siren Headzie, nie? Ja ci podpowiem. Tu jest dobra, tu jest zła, tu jest dobra, tu jest zła. Co wybiera? <laughs> Dobra, no zacznij skakać na tej rzeczy, która... Aha, dobra, tu skacz.
Tu skacze.
Czyli tą wybierasz ostatecznie, tak? Kiwnij głową, Siren Headzie. No, kiwnij głową, halo Siren... O, kiwa głową, że tak. Okej, Rekusek, to dawaj, rozwalmy mu to. Słuchaj, no tu jest taka rzecz, no... <laughs> Okej, no ja ci pójdę po to, ci wyrzucę ci, zjedz sobie tylko jedną, Siren Headzie.
No musi se zjeść.
Weź sobie to zabierz do tyłu, tu masz tą rzecz, zjedz jedną, no. Generalnie to on zawsze świrował po tym, co budowałem. To jest, widzowie, rozdymka, jak on zawsze ją dostawał, to zaczął szybko biegać i tak dalej, nie? No takie napady dziwne dostało. Dobra, ja mu to jeszcze zniszczę. Ciekawe, czy on to będzie chciał jeść. A nie, kiwa głową, że nie chce teraz. No dobra, niech ci będzie, Siren Headzie, nie musisz teraz tego jeść. Okej, czy teraz jest moja pora, że tak powiem?
Tak, teraz ty musisz na ściankę, no.
Dobra, to musisz mi, Rekusek, schować coś ciekawego.
Ja już ci coś wybiorę.
Ja nie wierzę, widzowie, ale mi teraz gorąco w pokoju, nie? Bo u mnie tak palą i palą, jeszcze śnieg u mnie też pada, czaicie? Napiszcie w komentarzu, u kogo spadł już śnieg, a ja przypnę wam serduszko. W sumie to myślę, że poszedłbym dzisiaj sobie, jak będzie taki dobry śnieg, bo taki śnieg z deszczem to raczej taki słaby, ale taki śnieg, gdzie można lepić sobie bałwanka i tak dalej, o, to sobie bym skorzystał. Halo, Rekusław, dobry tam już jest.
Już kończę, kończę, czekaj.
Dawaj, dawaj.
Dobra, możesz przyjść.
Ciekawe, kto wyjdzie lepiej w tym odcinku, nie? Okej, to tak. Czekaj, w poprzedniej turze co ja wybrałem? To chyba, nie? Mi się wydaje.
Chyba tak.
Ta, i to była zła rzecz, dobrze mówię?
To była, tak, zła rzecz, no.
No, zła rzecz.
Miksturka.
To teraz, widzowie, zróbmy tak. Uwaga, czekajcie, poskoczmy, zobaczmy, który emerald dalej doleci. To mniej więcej tu, a to mniej więcej, uwaga! Czekajcie. Nie no, definitywnie wygrał kolor niebieski. To jest taka dobra przepowiednia i tu będzie dobra rzecz, widzowie, zobaczycie. Czekaj, co tu jest? O. Aha, trujący ziemniak.
<laughs>
Nie. A czy to są te moje, które ci dałeś, czy po prostu też uszykowałeś to, że...
Nie, też miałem uszykowane.
A, też to miałeś uszykowane. Ja nie wierzę. A tutaj co było w tym dobrym? Chciałbym sobie to zobaczyć. Dawaj mi to pokaż, kolego jeden, ty.
Możesz tylko popatrzeć na niego.
A dzięki. Złote jabłuszko koksa żeś mi dał tutaj? Ja cię panie.
No.
Okej, no to dobra, to możesz iść tam. A czekaj, bo ja muszę ci oddać. A nie, nie mam nawet tego złotego jabłuszka. Siren Headzie, co ty się tak kręcisz?
No ja wziąłem się, no.
Ty bajo jajo, ty jeden, no. Okej, czekajcie widzowie, to dajmy mu teraz skrzynię aureoksa. Ja bym mu dał może... O, taką rzecz, to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra rzecz. A z tej strony damy mu to. Uhu, to jest coś pięknego. Dobra, Siren Headzie, musimy mu to przygotować odpowiednio. Bęk. Oj, zablokowałem się. Nie, dlaczego, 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 dlaczego? Wyjdźmy stąd po prostu. O, czekaj, bo to się chyba najlepiej niszczyło. No, nie powiem czym, bo on się szczai. Ale dajmy mu jeszcze tutaj to i dajmy mu tutaj to. Czekaj, czy ja teraz będę mógł to zablokować na spokojnie, czy nie? Nie, nie mogę zablokować, dobra. Ja nie wierzę, widzowie, to zróbmy to tak. O, tu mu zablokujmy, chyba się nie szczai, co tu jest, miejmy nadzieję. A z tych dobrych to miałem mu dać to. Okej, poszło. Zamknijmy to teraz, no i zobaczmy, Rykusławie, co ty wybierzesz ciekawego. Dawaj, możesz przyjść szybciutko, no.
Dobra.
Wybieraj, chłopie, jaką rzecz byś tam chciał sobie w... no.
Ło, a tu co się stało?
No tu jest źle taki problem. Miejmy nadzieję, że się nie szczaisz, co tu może być takiego. Ale już mniejsza z tym. Co byś wybrał, Rykusławie? Pamiętaj, że to może być podpucha. A ty, Siren Headzie, złaź z tego.
Nie boję się, bo mam koksa w sumie, bo ty go nie wygrałeś.
<laughs> A, no dobra. No ale nie używajmy koksa, bądźmy sprawiedliwi, no słuchaj, no.
Nie, no nie będę go używał.
No to co byś chciał wybrać?
Dobra, to jest inne, to tobie wybieram.
Wybierasz to, bo jest inne? No to w sumie jo, bo to zawsze takie same i tak dalej, to wybierasz inne. Okej, możesz wykopać, ale zacznijmy... O, właśnie, no.
A, pajęczyny.
<laughs> No, to było coś...
To wybrałem, no.
Ta, coś niefajnego. A chodź ci pokażę, co było w drugim. Drugi to było w sumie...
Czekaj, bo to chwilę potrwa.
A, zanim ty to zniszczysz. Najlepiej to się mieczykiem chyba niszczy pajęczynę, nie? Mi się wydaje.
No, nie mam.
Najszybciej. No dobra, to weź to ty tam szybko napraw. I teraz będzie kolej Siren Heada. Siren Headzie, proszę iść za kurtynę, że tak powiem. <laughs> Okej. To ja wybieram mu teraz z kolei dobrą rzecz, a z tej dobrej rzeczy, dajmy na to będzie... O, to co przed chwilą zabrałem w sumie i niech to będzie może w takim miejscu. Oj, Siren Headzie, nie podglądaj mi tylko przypadkiem tutaj. Dobra, widzowie, wrzuciłem mu to, teraz zasłońmy. Rekusek, ty musisz mu dać złą rzecz jak coś, dobra? Do tej drugiej dziury co jesteś.
Dobra, już mu daję, tylko tu naprawiam te pomieszczonko.
Okej, dobra, dawaj szybciutko do góry, ja nie będę patrzył, nie będę zaglądał do twojej skrzynki. W sumie pod koniec możemy sobie tak jakby przeanalizować, kto wybrał lepiej w tym filmie, widzowie, więc oglądajcie do samego końca. Ciekawy jestem w sumie, kto...
I ja mu dobrą, tak?
Ty mu dobrą, jo, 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 jestem bardzo ciekawy, kto wygra ten dzisiejszy odcinek.
Dobra.
Mi się wydaje, że na razie chyba ja jestem na ostatnim miejscu raczej, bo Siren Head to w sumie, nie, miał w sumie raz tego Jak to się nazywa? Tą rozdymkę, to było takie niedobre raczej, widzowie, nie? Okej, to już dałeś mu dobrą rzecz?
Dobra, gotowy. Tak, dałem.
Dobra, okej. Siren Headzie, bajojajo, o idzie, usłyszał tylko jak podbiegam, już przyszedł. Dawaj, Siren Headzie, wybieraj rzecz, którą byś chciał dostać, nie? Którą mam ci rozkopać i ty sobie to dostaniesz po prostu. Okej, a czekaj. A te trujący ziemniak, dobra, to już miałem, okej. No, Siren Headzie, co byś chciał? Wybieraj, patrzysz się tu ładnie, widzę słoneczko w tym miejscu, zanim będziemy, musimy to dokończyć, zanim będzie kolejny dzień, nie? Musimy, fajnie by było w tym, po prostu w tym dniu to dokończyć Minecraftowym. Co wybierasz, Siren Headzie? Dawaj, no, bo już nie ma czasu, musisz wybierać. Co ty wyrzucasz? No chłopie, co ty z tą wełnę, no nie baw się, wyrzucaj, znaczy wybieraj, tą wybierasz, tak?
Pełne wyrzucił.
Czy które wybierasz? Zacznij skakać na tym. Jaki ty niezdecydowany jesteś.
O, tutaj wybieram. Patrzę.
Wybierasz to, no dobra, no, czyli w tej będzie, uwaga, o nie, to jest coś dobrego, Rekusek, no i lipa teraz.
Złote marchewki.
Bruku, ty kradniesz nawet, no wiesz ty co, Siren Headzie, to daj mu te złote marchewki, niech się cieszy.
Już wsunął.
No już wsunął, aha, dobra. A tutaj będzie, Siren Headzie była zła rzecz, a co ty mu dałeś tutaj, w tej książce? Muszę sobie zobaczyć.
Ja miałem dobrą dać, ja się pytałem.
Tak?
No.
Aha, to daliśmy dwie dobre rzeczy, ty. Ej, ej, wiesz co?
No co?
No hej.
<laughs>
<laughs> Dobra, to weź to. <laughs> Zamknijmy to. Ej, czekaj, no nie bij mnie!
Ej, sorry, nie chciałem.
Teraz będzie moja kolej, tak? To ja idę się chować, okej, dawaj.
No to idź tam, no.
Wydaje mi się, że to będzie ostatnia tura. Każdy po ostatni raz i to będzie na tyle raczej, więc zobaczmy. Później zrobimy takie podliczenie. W sumie moglibyśmy to policzyć od początku, ale już nie pomyślałem. Ty, a patrz, ciekawe jak mnie będzie jak nie będę wyglądał teraz, uwaga. Zmieniło się chyba troszkę, taki inny kolor mam. Widzę, bo mam tu lampę przed sobą i sobie zmieniam kolor, sobie testuję. O, nie, tak jest najlepszy kolor, no i... No i...
Bajo Jajo chyba żartuje.
Czemu se żartuje Bajo Jajo? Co on robi?
No siedzi mi w pomieszczeniu tutaj tym szarym.
A, to skubaniec. A on się tam mieści w ogóle? Przecież łeb mu pewnie wystaje.
No wszystko mu wystaje, tylko nogi schował.
<laughs> Dobra, dawaj, tą rundkę musimy zrobić, Rykusek, w miarę szybko, bo już kolejny dzień będzie zaraz, będzie noc, a to jest przypał.
Dobra, dobra.
Już mogę wychodzić, wybierać, czy nie jeszcze?
Jeszcze nie, czekaj, czekaj. No ale on musi mi stąd wyjść jakoś.
Bajo Jajo, no weź już tam wyjdź, no. Bajo Jajo, dobra, ja tu nie patrzę nawet, bo jeszcze będę...
Bajajo, do góry.
No, będę podglądał zaraz czy coś i będzie wtedy dopiero przepał. Okej, czekamy, wybieraj tą dziurę, wybieraj te chłopie rzeczy, bo aż ciekawy jestem. Wydaje mi się, że powinienem to raczej wygrać, no ale nigdy nie wiadomo. Widzowie, w sumie mógłbym kiedyś to nagrać z widzami. Kto mnie teraz słyszy, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście taki odcinek z wami, po prostu z widzami. Jeżeli tak, to dajcie znać, ja wam przypnę serduszko. Bajaja, po co tu do mnie przychodzisz, ty jeden ty?
Dobra, możesz przyjść. On po ciebie poszedł.
Aha, po mnie, dobra, no to kochany Bajojajo, bardzo ładnie. To ja bym sobie teraz wybrał niebieski, bo to coś dobrego. Nie. Rozdymka, <laughs> rozdymka naprawdę. Dlaczego? Rekuseka, wiesz, że na końcu będziemy musieli zjeść te złe rzeczy. A co było w drugim? Weź mi to też. Ja sobie zobaczę sam, nie rozwalaj mi tego nawet, jestem ciekawy mega.
Zobacz. Dobra, no. Rozkop sobie.
Uwaga, w drugim, widzowie, jeszcze nagramy teraz to na szybko za nocy troszkę. Okej, dobra, a tutaj było coś takiego jak... Elytra, czy co to są? Skrzydła.
Elytra.
A dobrze! <laughs> Elytra, co to są skrzydła? Przecież to to samo.
Dobra, mniejsza. No prawie to samo. Możesz iść się schować ziom teraz na szybko. Ja wybiorę dla ciebie kolejne złe i dobre rzeczy.
Dobra, już biegnę.
To będzie to, jako będzie złe. A widzowie, to dajmy mu jako dobre. Okej, to dobra tym razem będzie w tym miejscu, a zła będzie w tym miejscu. Zakryjmy sobie. Okej, elegancko poszło. Tu też zakryte. No i mamy. Dobra, możesz przychodzić. Dawaj tutaj szybciutko.
Dobra, biegnę.
No, no, no. Co wybierasz, panie Rykusławie? Mamy bardzo mało czasu, musisz to brać pod uwagę.
Dobra, to biorę na szybko niebieskie.
Znowu niebieskie, a tu jest zła rzecz, słuchaj.
O, widzę jaka zła rzecz. Ty patrz całą zbrójkę.
Ach, no nie wierzę, prawie mi to wyszło. A chcesz zobaczyć, co było tutaj? Możesz sobie przejść na szybko.
No idę zobaczyć, czekaj.
Dawaj. W sumie fajny taki odcinek, sobie wybieramy rzeczy. Nagrałbym to z widzami w sumie, więc piszcie komentarze, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał przede wszystkim.
Co to jest? To jajko.
Dla subskrybentów, ze subskrybentami będę nagrywał takie rzeczy. Dobra, ostatnia kolej, bajojajo, proszę tam iść, to schować się, a ja wybieram teraz dla niego złą rzecz, a ty, Rekusek, wybierasz tą dobrą. Bajojajo, chowaj się. Czekaj, zobaczmy, żeby nie podglądał tylko.
Dobrą, ty złą, dobrze.
No, ja złą, dokładnie. To tu mu dajmy coś takiego, okej.
Dobra.
Widzowie, no i elegancko. Ja już mam daną tą złą rzecz. Czekajcie, tu jeszcze postawmy sobie i zakryjmy. Źle, a to jeszcze poprawię za moment, dobra. I zła rzecz została teraz wybrana przez Aureoxa. Co, tu już dałeś dobrą, jo?
Dobra, już zakryte, no.
Bajojajo, chodź tutaj, szybko. Bajojajo. Ej, nie patrz się tam do przodu, tutaj, chodź, wybierasz ostatnią rzecz, nie? Bo to już będzie koniec odcinka, więc dawaj. Którą wybierasz? Podejmij decyzję dosyć szybko, jakbym mógł cię prosić, panie Bajojajo, nie? Tutaj wybierasz tą rzecz, no nie, dlaczego wszyscy niebieski biorą zbrójkę, no.
Tutaj. Nie no, słaby wybór.
Nie, mi się wydaje, że on podglądał, widzowie, no, ale już mniejsza.
Masz, załóż.
Takie podsumowanie to ja w sumie mam ze sobą elitry, trujący ziemniak. A czekaj, elitry to nie moje, nie? Czy ja to wybrałem? Nie wybrałem chyba tego, nie?
Ty, ale to musisz mi oddać, właśnie.
A, dobra, to ci oddaję. A wydajność 5 to też nie jest moje, mi się wydaje, nie? Chyba jedno, bo to dwie sztuki mam, to raczej nie jest moje.
Dobra.
Rozdymka to moje, zatrucie.
A ja sobie wziął.
Dobra, to pod koniec wypiję to zatrucie, widzowie. I to by było na tyle w tym filmie. Takie, a czekaj, zobaczmy, co jeszcze mam w skrzynce, sobie na szybko spojrzę.
To ja muszę to zjeść, to jajko.
Aha, takie spowolnienie, miksturki, głowa, kogoś tam. Widzowie, to będzie na tyle w tym filmie. O, czekaj, mam tu złote jabłuszka, odejdź na chwilę, to sobie zjem, może jeszcze przeżyję. Wbijajcie na mojego Instagrama, zobaczcie poprzedni filmik oraz na drugi kanał. Wszystko znajdziecie w opisie pod tym filmem. Napiszcie, czy takie filmy wam się podobają. Ja postaram się nagrywać kolejne, jeżeli będzie pozytywny odbiór. Trzymajcie się, dziękuję za ten odcinek. Możesz się pożegnać, Rekusek. Ej, ej!
No.
No hej.
No siema.
<laughs> Dobra, siema Siren Headzie, trzymajcie się, widzowie. Elo!